Kochani, zbliża się Sylwester, więc dzisiaj poruszę temat, jak zwierzątka reagują na fajerwerki i tego typu hałasy. Sylwester to dzień, który nasi pupile nie lubią. Mianowicie chodzi tutaj o temat, jaki dzisiaj poruszymy, czyli jak świnki morskie reagują na fajerwerki. Rozmawiając o fajerwerkach, często rozmawia się na przykład o psach czy kotach. Co w takim razie ze świnkami morskimi? Świnki morskie bardzo nie lubią hałasów, więc fajerwerki są dla nich bardzo stresujące. Tak samo jak dla innych zwierząt, dla psów czy kotów, ale tutaj chodzi o świnki morskie. Więc zaczynajmy. Podam Wam skuteczne metody, które tak jakby zniwelują ten stres u świnki morskiej do takiego stopnia, że nie będzie się bała. Pierwszym skutecznym sposobem jest włączenie uspokajającej muzyki. Nie za głośno, ale tak, żeby zagłuszyła fajerwerki. Zasłonięcie okien. Wiadomo, że błysk od fajerwerek również przeszkadza i stresuje świnki morskie, dlatego możecie zasłonić okna. Kolejnym sposobem jest zasłonięcie klatki kocem. Przynajmniej ją tak okryć po bokach, żeby nie było tak jakby tego błysku prosto na klatkę. W czasie, gdy są fajerwerki, możemy świnkę czymś zająć. Chodzi tutaj o to, aby zrezygnować w tym czasie z wybiegu, żeby świnka została w klatce, najlepiej, żeby miała również jakiś domek. W tym czasie możemy jej podawać ulubiony smakołyk, żeby miała cały czas zajęcie. Można podawać suszone zioła, które działają uspokajająco. Najlepiej te zioła już zacząć podawać kilka dni przed Sylwestrem. Jakie zioła można podawać? No to najbardziej znanym i lubianym przez świnki są suszona melisa oraz rumianek. Możemy zrobić świnkom również imprezę sylwestrową i rzucić dużą ilość siana na środek klatki, żeby ona mogła się tym zająć, jednocześnie coś zjeść i się odstresować. W tym czasie będzie miała zajęcie i nie będzie tak bardzo reagować na ten dźwięk i hałas, jaki jest ogromny. Jeżeli wpadłeś na pomysł, aby wynieść klatkę do łazienki, to zrezygnuj z tego. To jest najbardziej akustyczne pomieszczenie w naszym domu, co nie pomoże świnkom morskim, a jeszcze bardziej je zestresuje tym głośnym hałasem. Do tego warto napełnić poidełko z naparu z melisy. Kupujecie w dowolnym sklepie melisę, zapaszcie ją i wlejcie ją do poidełka. Jest ona uspokajająca, więc takim świnkom pomoże w tym ciężkim dla nich okresie.
Podsumowując, jak już wiecie, Sylwester jest okresem zabawy, jednak każdy pupil, czy to pies, czy kot, czy chomik, czy świnka, reagują tak samo. Jest to ogromny stres, który niekoniecznie wpływa na ich zdrowie. Duży hałas prowadzi do tego, że świnka się stresuje, później ciężko jej będzie dojść do siebie. Pamiętajcie, aby nie zostawiać w tym okresie świnki samej w domu. Warto jest być w tym momencie przy nich, aby czuły się bezpiecznie, żebyście mogli usiąść przy klatce i w razie czego je uspokoić. Ważne jest, aby zapewnić im bezpieczeństwo. Tutaj jest bardzo ważne, abyście znali te sposoby, metody i z którejś skorzystali, żebyście wiedzieli, że są sposoby, które mogą pomóc im to przetrwać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Napiszcie mi w komentarzu, czy któryś sposób już wykorzystywaliście, bo może niektórzy z Was mają świnki morskie długo i nie jednego Sylwestra już z nimi przeszły. Napiszcie, jak Wasze zwierzątka reagują na fajerwerki. Film powstał dzięki Pani Ewie oraz Agnieszce. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Ich kanał jest u mnie na społeczności w polecanych kanałach. Dziękuję, że daliście mi pomysł na kolejny film. Dzięki Wam powstał właśnie ten materiał. Zapraszam Was również na film, który wstawiłam niedawno, czyli finał zbiórki na schronisko. Zawieźliśmy ponad 100 puszek karmy. Mam nadzieję, że zwierzątka miło spędziły tam święta. Wiadomo, może znalazły ciepły dom, może ktoś ich zaadoptował, oby, bo są to naprawdę cudowne zwierzątka. Dostaliśmy super podziękowania, dostaliśmy dyplom, dostaliśmy kalendarz, który mogliście zobaczyć na tym filmie. Jeszcze raz, kochani, dziękuję Wam za oglądanie.